Widzę ten zamęt, daję na kartkę atrament. Szczere wyznanie w imię Ojca, Syna, Ducha, Amen. Te same twarze, inne osoby. Zaskakuje, co przychodzi do głowy. Jestem gotowy, stawiam przeciwności czoła. Moja walka, póki śmierć nie zawoła. Błędnego koła krzyk, który był szeptem, rozdziera duszę jak nigdy przedtem. To z intelektem daję te kolejne zwroty. Od zawsze na zawsze kochały mnie kłopoty. Wizja Golgoty, niosę swój własny krzyż. Jaki człowiek mały, widzę to wyraźnie dziś. Podnoszę krzyk, wysoko w górę ręce. Słowo za słowem jest jak moje oręże. Jadowite węże, patrzę coraz ciężej na to. Świat wyru umiera, chcę dać mu respirator. Tu pan senator wozi dupę jaguarem. Pełne ulice dramatów ludzkich stale. Dzieciak w kryminale ciśnie karę jakby za nic, bo nasze prawo nie wyznacza wszystkim granic. Wszystko na nic, ile warte łzy matki mordowanej pod blokiem nastolatki. Nie wypadki, przypadki się zdarzają, ale czarne scenariusze ludzie sami układają. Za nic mają, każdego tu szkoda. Za dragi siano pieprzy się dziewczyna młoda. Przymus wygoda, nawet tego nie rozkminiam. Składam ręce, pytam panie, czyja to wina? Ta sama glina, ta sama rzeczywistość. Czerwona krew, wytłumacz to faszystom czy terrorystom, że wcale nie są lepsi, bo dżihad nie tłumaczy tej niewinnej śmierci, wierz mi. Tej niewinnej śmierci, wierz mi. Dla reszty bez reszty oddany jestem ojcze. Jak cała reszta gorycz tego świata sączę. Te fakty łączę, widzę jakby z kina. Zbrojne konflikty, Afganistan, Ukraina. Śmierci maszyna, kiedy się zatrzyma? Za sterami człowiek Nagasaki, Hiroshima. Kto wytrzymał Holokaust na obrazy tych masowych rzezi? Polsko, powiedz ile razy? Cały świat płakał nad losem człowieka, gdy ludzka krew płynęła jak rzeka. Spokój ocieka, chłód owiewa ciało. Po wszystkim pytał każdy, jak to się stało. Czemu tak mało empatii w ludzkich sercach? Ten z lusterka często główny morderca. Uśmierca podpis, wiesz o czym mówię. To życie ludzkie zamknięte w gotówie. De facto gubię niektóre fakty, ale masz zarys tego, czego widzieć nie przestaję. Daje to życie różne doświadczenia, ale realia człowiek sobie sam zmienia. Sztuka mówienia nic nie zmienia, tutaj wiem to. Każdemu z nich mogę powiedzieć memento. Pantarej jak nadziei rzeka.
Że w końcu lepszym będzie człowiek dla człowieka. Czas mi ucieka i nie pytam o wczoraj. Na smyczy trzymam swego własnego potwora. Kolejne tchnienie, nim zamknę oczy, Panie. Szczere wyznanie w imię Ojca, Syna, Ducha, Amen.